Cześć, siemanko, witam już w piątym odcinku Sąsiedzi ze Szpakowa, czy Sąsiady ze Szpakowa, jeden pies. A propos sąsiadów, to tam gdzieś tam je o Arek.
Żyje gdzieś tam.
Jak widzicie, mam wapno na łąkę do rozwiezienia obok chałupy, ale to nie dziś taka sprawa. No i taka mała zmiana, nie ukrywając, tamta maszyna do zgrabiania mi rypnęła i tak dość porządnie. Bo sąsiad musiał turem przyjeżdżać i ją ładować na przyczepę.
Złom zebrany.
No i mam kupione. Zobaczymy, jak to będzie działać, bo to jakaś inna tam jest.
Sprawuj jak najlepiej.
Nie wiem. Bo tamta jednym słowem mi się, jednym słowem wyczepiła z zaczepu po asfalcie, jak żem jechał i...
Płot musi remontować, ale do tego wam się nie przyzna.
Co?
<laughs> Nic. <laughs> Tam jeszcze płot.
No, że nie no, nic, że tam maszyna się czepiła i prosto w drzewo rypnęła, no. A żem trochę za szybko jechał z tą maszyną. Kto tam na to patrzy, żeby nie się jedzie 26. Więc Arek, co tam dziś porabiasz?
Jadę w końcu słomę zebrać z pola, bo tak leży sobie, leży, leży i doczekać się nie może swojej kolejności.
Mhm.
Wiadomo, łąki ważniejsze. Jakby to zamokło, to letki problem. Chcę się spytać, muzyki mi nie wyłapuje z tła?
Nie, nie wyłapuję.
No dobra.
Więc teraz zgrabiam siano w kostki oczywiście. Tam znaczy, tam wspominałem, że raz wtedy przyjedziesz tam prasować i owijać tam tą trawę,
Tak, wiem.
która pójdzie na sprzedaż. Bo coś w końcu zarobić, a nie tylko wydatki.
Takie życie trzeba wydać, żeby zarobić.
No.
Ty już pewno tam sąsiad jesteś, znaczy ty ziemniarz, ale w okolicy pewno wszyscy mają pokoszone, co?
Jeszcze raz.
W realu pewno wszyscy u ciebie mają już pokoszone tam naokoło.
No, tylko miejscami pozostawało jeszcze trochę, ale... I kukurydza wiadomo została, ale...
Nie chodzi o zboża.
A tak to zbóż już praktycznie nie ma.
No u mnie zostało już końcówka. A się wszystko rypie na sam koniec, no.
<laughs> Końcówka. <laughs>
No końcówka, jak zostało jedno pole, no. Znaczy, prawie jedno pole, no bo ten groch jeszcze niedokończony je, no. 2 hektary zostało, no i bizon klęk. <laughs> Jak na złość.
Takie życie z bizonem na gospodarstwie.
A weź, ja już go nie chcę. A oczywiście wujek wie lepiej.
<laughs>
To już go wujek miał już w tym roku masz go tyle razy przeklinięte, że głowa mała.
Teraz się mści i będzie psuł się.
Aż czuję, że wujek, szczerze, naprawdę wujek się na niego zdenerwuje i pojedzie w daleki świat.
Gru... <laughs>
A jeszcze mi się
Klątwa... Grunt, żeby klątwa parczewska nie przeszła. <laughs>
Właśnie też przeszła, ale na renówkach, kurde. Też renówka się pierdzieli.
Uj, uj, uj.
Odpalać nie chce. <laughs> Jak odpali, to chodzi, ale jak już zgasisz, to czasem odpalić nie będzie chciała. Tam coś z rozrusznikiem nie jest nie tak.
Francuz i elektronika. To się nikt <laughs> nie łączy.
A to jest jedna z niewielu elektronik w tym ciągniku, a i tak się nie wie. <laughs>
Wiesz, jakby nie był na korbkę, to może w ogóle by się nie psuł. <laughs>
I te, tak szczerze, i te ich rąbane te, jak to ma, rozdzielacze. Na turze, tur mi się rypie, bo się zacina tym rozdzielaczu, bo to jakiś tam, jakiś wynalazek jest. Nie ma joysticka, tylko wajcha przód, tył i 4 przyciski. Gdzie tylko 2 działają. I to nie do końca. <laughs>
Są, są, ale czy działają, to tego najstarszy górole nie wiedzą.
Niby tak, niby nie już. Już tą renówkę też mam przeklnięte kilka razy. Szczególnie przy balotach to najbardziej się rypie, wiesz. Jak chcesz wziąć łyżkę, chcesz widły wziąć na siebie, to ona postanowi ci opuszczać teraz cały czas. Tak możesz balot rozwalić albo przyczepę.
No wiesz, w 30 jest taka magia, że podnośnik sam się opuszcza. <laughs>
W nim to nawet się potrafi sam podnosić w renówce, jakbyś chciał wiedzieć. Nie opuszczać, sam się podnosić. Ale taka.
No. Nie współpracuje z właścicielem, nie słucha właściciela.
Niech lepiej słucha, bo czasem skończy na OLX-ie. Tak szczerze trochę żal był mi tego ciągnika wtedy. <laughs>
Ale pomyśl sobie, drugi New Holland. <laughs>
Tylko to najlepiej nówkę kupić, a nie tam używane, bo się znowu na jakieś trafi. Nie ten Tiger, choć miałbyś zamiast niej New Holland, a... Znaczy co?
Gorzej jak się no, gorzej jak się nówka okaże gorsza od tej używki. <laughs>
Nie, tak mało kiedy spotykane, wiesz? Przynajmniej do gwarancji, po gwarancji można opchnąć. <laughs>
Do gwarancji git, po gwarancji no wyjdzie w praniu.
No co?
<laughs>
No ale wiesz, kasy nie ma, to się przyda na początku lepszy kombajn, a nie tam ciągnik. A że z renówką da się wytrzymać. Przyjedzie Kolumb i będzie grzebał w elektronice. Ale zastanawiam się, czemu Kolumb, jo?
Martwię. No, ale to już nie będę wnikał.
Tak pewien taki elektryk do maszyn, tak tata go przezwał, no.
A, tego, zmartwię cię, dzisiaj jakieś lagi mam.
Wiem, bo taka u mnie taka trochę taka pogoda taka trochę niepewna jest, wiesz?
A, no i wszystko jasne. Powiem, ciężko ładuje się belki, ale damy radę.
Miało padać, a nie pada i wiesz. Tak trochę pochmurno i...
Spoko, u mnie pogoda co godzinę się zmieniała. Miało być padać o 13, potem miało padać o 16, potem o 18.
A tu takiego wała jak Polska cała.
Bo wiesz, u nas był taki jeden problem z renówką, wiesz, że właśnie z tymi przyciskami coś tam odwalała i był elektryk przyjechany. I on tam coś w elektrozaworach zmieniał i nagle, wiesz, zaczęło to działać, bo chodzi o krokodyla.
O.
Czy chwytaka.
No.
I on nic, gadał, że nic nie wie, a to zaczęło nagle działać. On tylko tam kabelki tylko jakoś tam pozmieniał, ta to przez no kurwa Kolumb. <laughs> To mnie się śmiał. Amerykę kurde odkrył. Bo dwa kable przemienił.
Można i tak. Powiem ci, wziąłem jedną przyczepę na balota, tu <laughs> chyba zrobiłem mały błąd.
Co za mało, jo?
Chyba się na dwa kursy będę musiał obrócić.
Arek, spokojnie, dziś mnie niektórzy ludzie z wioski nie znienawidzili.
A toż to czemu?
Wczoraj żem cały dzień jeździł u tych osób, a oni mieli świeżo kostkę sobie umyto, no. Na podwórku.
No.
Wiesz, świeżo wybudowany dom i tak dalej, ta dbają o niego jak nie wiem co, jak na początku. A dziś mieli wymyte samochody, a znowu dziś jeździł i kurzył. A to z pusto, potem z pełno trzepał, potem znowu z pusto, potem znowu z pełno.
O, takie życie. Chciało się budować na wsi, no to nie ma przebacz.
Oni już cały czas tu mieszkają na tym wsi, tylko po prostu sobie chałupy postawili.
A. No to...
Znaczy tam jest rodzina, wiesz, jak to powiem, masz młodych i starych i obydwaj się zbudowali nowe chałupy, no, koło siebie.
O, bogato.
No, ale
Czuć pieniądz.
też to, że nas, wiesz, że swoje pole na działki wtedy musieli przerobić, żeby się wybudować, no.
A.
Coś za coś musieli, no.
Ale mimo wszystko czuć pieniądz.
Ale tak patrząc, to skąd oni mieli kurwa na to pieniądze, gdzie to nie jest duże gospodarstwo? O to mi chodzi.
Magic. Ty tylko nie bądź chujem, nie. <laughs> Skarbówki nie podpierdzielaj.
Nie, nie jestem taki. Czasem jeszcze mnie potwierdzielo i co będzie? A nie wiem, co tam wujek z rodzicami mają. Choć na pewno na twój wujek ma coś tam też w papierach, nie ukrywając. Choć to nie jest.
Nie wiem, nie wnikam.
Tak samo ja się nie wnikam, bo się na razie tym aż tak nie interesuję i to nie jest rozmowa na
Na to.
YouTube. <laughs> Ale o farmingu zawsze można coś zachęcić.
Bo jeszcze... No właśnie, sąsiad, taki interes mam do ciebie.
Jaki?
A, ale to już poza odcinkami.
No dobra.
Bo powiedział, że hakmynty na odcinkach.
I tak mało kto tą serię ogląda, ale dobra.
Ty masz włączone, ty masz wyłączone czy wyłączone 300?
Super off. Czekaj, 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 bo...
Dobra, masz wyłączone, bo chodzi to wiesz, ja tu... Oj, wiesz, ja tu muszę się rozkładać, rozkładać i tak dalej, no. O. Okej. SMS-a żem dostał, jak widzi to. A więc widzicie, że jadę na łąkę. O! Chyba rekord.
Halo, halo?
O, halo?
O, teraz ożyłem nagle, jak mnie wyjeba. <laughs>
Rekord to chyba był Arek, co?
Co?
Rekord chyba był pingu, co?
No. Jeszcze szczerze, aż tak mnie bardzo nigdy...
I coś Coś cię chyba znowu przerywa.
Co? Wiesz co mi właśnie wyjebało?
Co?
Że gra, którą mam na Steamie, jest aktywowana już gdzieś na jakimś innym koncie i nie mogę wejść na Multika. <laughs>
Aha, bo cię opuszcza serwer jak coś.
O, dołączam.
To będziecie mieli małe synchron na odcinku, nie chce mi się... No.
A no co komu cięcia, po co komu cięcia?
Będę tak jak Maciek, to się wytnie i nie wycina.
No.
<laughs>
<laughs> Takie są realia. <laughs>
A i mam dobrą. Dla niektórych może mam dobrą wiadomość, dla Arka trochę gorszą. Niedługo chyba kolonia powraca.
Mam być niemiły czy miły? <laughs>
<laughs> Mówię, dla Arka trochę gorsza sytuacja, no. <laughs>
O, ale internet się poprawił, o wiele lepiej maszyny mi chodzą. <laughs> Ursusa mi już nie cofa. <laughs> Można teraz ładować. A, ogólnie mam hachmynty, sąsiad.
Dobra, to po odcinku wtedy.
Odnośnie ciągników. <laughs>
Wytrzymaj jeszcze te 5 minut, no.
No dobra, niech ci będzie.
A potem będą spekulacje. Ciekawe co to będzie. <laughs>
Sąsiad popadł długi na gospodarstwie będzie stał fendt, <laughs> jo.
Wziąłem ceta.
<laughs> Jo. Żeby komornik nie zarąbał.
Nie no, na pierwszej kolejności nowy kombajn.
Ach, męty. O Jezus. Znowu? Nawet minuty nie wytrzymał ten internet. Ale lagu.
Halo, halo?
Halo? Jeszcze net ci dziś szwankuje.
Ej, to bardzo. Było cięcie, czy nie?
Nie, nie było. Niech widzowie zobaczą, jak to jest nagrywać jeszcze odcinki. <laughs>
I to w taką pogodę jak dzisiaj jest.
No właśnie, czyli pochmurno.
Zależnie od regionu deszczowo i burzowo.
U mnie tak samo. Czy u mnie się zapowiada niby, a nie wiem, czy będzie. I żeby nie było, bo chcę jutro kosić. Tylko że już pierdzielę te 2 hektary i na początku idzie mieszanka do koszenia.
A. Pogoda powie nie ma.
A i tak zrobię, będę zdenerwowany, bo na pole mam 3 km.
No to faktycznie <laughs> letka wtopa by była.
A jednocześnie, że obok tego pola dwóch znajomych mam, dlaczego będzie bizona gdzie zostawić. Gorzej z przyczepami.
Są plusy, są plusy, są minusy.
Choć sąsiad ma...
Albo nie.
Choć sąsiad przyczepy ma z tą z plandeka, mają być sąsiada wzięte.
Tak, Arek, dobrze słyszałeś, przyczepy sąsiada będę brał.
No. No ale jak masz 3 km i ma ci to zamóc, w razie, nie daj Bóg, to wiadomo. Lepiej pożyczyć.
Też to, że ja mam tylko ją obecnie jedną przyczepę wolną.
Już. A.
I to tą naszą nową, która jeszcze pląteki nie ma, miała mieć, no.
Będzie mieć kiedykolwiek, czy nie?
Będzie. To po prostu, wiesz, żniwa i ten już było trzeba ją jednak, wiesz, użyć.
Uszykować.
No.
<laughs>
I tak, jak zaczęła, to jeszcze nie była dokończona do końca, bo nie miałem takich tych gum do dane, wiesz, przy burtach, żeby nie uciekała zboże, bo mam oczywiście nadstawki zrobione, jak to zawsze ja.
Więcej weszło, żeby więcej weszło.
Nie, po to, żeby się nie wysypało, a wujek oczywiście. Jak chcę zrobić nadstawki, to można więcej nasypać.
Tylko teraz czekać, aż Rama kiedyś postanowi powiedzieć, że on na to nie współpracuje w sumie.
Nie, wiesz, w niej to tam ona wytrzyma, abyś do... Arek.
Gorzej jakby... No.
Ona ma serio ramę konkret.
Gorzej jakby w autosance tak zrobił.
No to znaczy innego, to ciul, że na też rama ma się przeżarta przez rdzę, znaczy co? <laughs> Wiesz, ja się nadal zastanawiam, jak ta jedna przyczepa moja wytrzymuje, no, która ma już... Jak masz ten przód, co od skrętu, wiesz, tą ośkę skrętną tą z przodu, to co jak masz łączenie między skrzynią a tym skrętem, jak tam już blachy nie ma, tylko jest przyspawany stary lemierz, <laughs> by to na razie trzymało.
Wiem, o co chodzi. Aha, no to...
I wiesz, i to było, wiesz, jakie złędy było zrobione?
No.
To tam na chwilę może być, a to już się trzyma 10 lat. <laughs>
A standardzik. To się potem po żniwach zrobi. 10 lat później. W sumie działa, to po co zmieniać?
To tym akcentem przewróconej łąki będę kończył ten odcinek. Oczywiście ze mną był dziś wbijający i wychodzący Arek na serwer.
Jak mnie jeszcze słychać, to dobrze.
Słychać, słychać.
<laughs>
I co? Jak widzicie, to też jest skoszona, to idzie na siano kiszonkę i co? Widzimy się w następnym odcinku. Zapraszam na inne serie i na kolejne odcinki z tej serii i co? Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Elo!
Siema.